Rodion Raskolnikow to główny bohater powieści Fiodora Dostojewskiego Zbrodnia i kara. Jest młodzieńcem, który popełnił zbrodnię. Dzisiaj zajmiemy się jednym z jego przemyśleń. Pewnego dnia Raskolnikow sobie przypomniał, że pewien człowiek na godzinę przed straceniem myślał: gdyby mu wypadało dzisiaj żyć na wąziutkiej skale nad przepaścią, że tylko dwie stopy się zmieszczą, a dookoła będą przepaście, ocean, wieczna burza i miałby tak pozostać na tym kwadracie przestrzeni całe życie, tysiąc lat, to lepiej tak żyć, niż zaraz umrzeć. Byle żyć, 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 jakkolwiek, ale żyć. Jakież to prawdziwe. Najpierw jednak przyjrzyjmy się postaci. Petersburg, Rosja, tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty rok, lipiec. Rodion Raskolnikow ma dwadzieścia trzy lata i porzucił studia prawnicze. Gnębi go ubóstwo, wynajmuje pokój, ale ukrywa się przed swoją gospodynią, bo jest jej winien za czynsz. Był niepospolicie przystojny, o ciemnych oczach, ciemny blondyn, wzrostu więcej niż średniego. Ubrany był licho, że niejeden obyty z biedą wstydziłby się wyjść na ulicę w takich łachmanach. Na ulicy skwar był okropny, zaduch, ścisk, co krok wapno, rusztowania, cegły, kurz i ten szczególny letni smród. To wszystko wstrząsnęło nerwami młodzieńca. Fetor z szynków i co kilka kroków napotkani pijani. Nie mógł tego znieść. Spotyka pijaka, ojca Soni. Tak poznaje swoją miłość. Sonia pracuje jako prostytutka, bo utrzymuje rodzinę i ojca alkoholika. Dziewczyna będzie ratować Raskolnikowa poprzez nauki zawarte w Ewangelii. Raskolnikow jest skomplikowanym młodzieńcem, jest oczytany i próbuje odnaleźć prawa rządzące światem.
Jest też marzycielem, jednak jego wnioski prowadzą go w otchłań zbrodni. Chce się sprawdzić, czy jest w stanie zabić. Wypaczone filozoficzne rozmyślania doprowadzają go do koncepcji człowieka właściwego. Taki człowiek z zimną krwią dokonuje strasznych czynów i nie ma wyrzutów sumienia. Pozbywa się wszy ludzkich, które szkodzą społeczeństwu. Bardzo kochał swoją matkę i siostrę Dunię, a potem Sonię. Chce być silny i sprawdzić siebie, tylko oczywiście wybiera zły sposób i pomimo, że wydaje się myślicielem, wkrótce stanie się osobą, która przeraża zwykłego czytelnika. By zrealizować swoje koncepcje, powodów sobie nawymyślał dużo, że chce zrobić coś niedozwolonego, że chciał zostać Napoleonem, swoje ofiary uważa za bezużyteczne i szkodliwe dla ludzkości. O co chodzi z tym Napoleonem, to jest właściwie problem Dostojewskiego z ludźmi władzy. Czy tacy ludzie jak Napoleon, którzy prowadzą miliony istnień na śmierć w imię swoich idei, są zbrodniarzami na równi z ludźmi pokroju Raskolnikowa? Sam Raskolnikow dostrzegł tylko jedną różnicę w estetyce zbrodni, bo Napoleon nie chował się pod łóżko, żeby kogoś ukatrupić siekierą. Raskolnikow realizuje zbrodnię. Przygotowuje się, na przykład liczy kroki, zmienia nakrycie głowy. Na ofiarę wybrał starą lichwiarkę. Idzie do jej domu i siekierą zabija ją i zmuszony jest zabić jej siostrę, świadka. Raskolnikow to bardzo złożona postać. Trzeba przeczytać książkę, żeby zrozumieć, dlaczego autor stworzył taką figurę. W moim oglądzie Raskolnikow miał kłopoty z psychiką. Dostojewski ujawnia nam wiele prawd o człowieku i jego naturze. Po zbrodni zaczęła się droga do piekła. Zachorował i leżał w malignie. Wbrew sobie okazał się człowiekiem wrażliwym.
Uchyliły się drzwi piekła. Majaki, koszmary, brak kontroli. Straszne sny, w których wracał na miejsce zbrodni. Brzydzi się skradzionymi rzeczami i boi się kochać najbliższych. Zdemaskowany przyznaje się do winy i zostaje zesłany na Syberię. Postać Raskolnikowa jest pretekstem do refleksji. Oto jedna z nich. Cytat przewodni tego filmu. Życie ponad wszystko. Na Syberii długo nie czuje skruchy. Wtedy też snuje refleksję na temat kondycji życia ludzkiego. Odkrywa, że gdyby wypadało mu dzisiaj żyć na wąziutkiej skale i tak pozostać na tym kwadracie przestrzeni całe życie, to lepiej tak żyć, niż zaraz umrzeć. Byle żyć, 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 jakkolwiek, ale żyć. Jakkolwiek żyć, tylko żyć, jakież to prawdziwe. Zachęcam do czytania Dostojewskiego i subskrypcji mego kanału.